Cześć, witajcie na kolejnym filmie. Dzisiaj opowiem Wam o cenach monet P R L u. Albowiem jest tak, raz na tydzień dostaję zdjęcia mniej więcej takich letów monet, czasami więcej tego nominału, czasami nie ma tego, ale mniej więcej jest to, co tutaj widzicie na zdjęciu. Z prośbą proszę o wycenę. A więc śpieszę z odpowiedzią na filmie, ponieważ raz na tydzień, tak jak powiedziałem, jest takie mniej więcej zdjęcie. Czasami, słuchajcie, jest więcej nowotków, nie ma wieżowców, albo są wieżowce, nie ma nowotki, jest Bolesławów więcej, tych króli różnych jest więcej, dwudziestek, czasami rybaki, dwójki, jagody, dwójki te P R L-owskie ciemne, dwudziesteczki, Mickiewicz, Prus. I słuchajcie, za każdym razem odpowiadam, że najważniejszą rzeczą w tych wszystkich monetach P R L-owskich to jest stan i rocznik. O tych wszystkich popularnych, rocznie popularnych, o tych rzadkich monetach już większość nakręciłem filmy. Dam Wam link w opisie do playlist, gdzie są rzadkie roczniki, gdzie możecie sobie posłuchać i wyszukać wtedy monet, które rzeczywiście są coś warte. Ponieważ większość tych monet P R L-owskich, to co tu widzicie, to większość to jest cena złomowa. Może za wyjątkiem rybaka i tych oczywiście okolicznościówek, ale one nie kosztują więcej. Idzie je czasami kupić, jak ktoś ma chody gdzieś u numizmatyka, to po złotówce, po dwa złote kupi, więc to jest żadna cena. Wiadomo, ktoś myśli, ma monetę z królem, jest to coś warte, ale niestety nie sentyment. Polecam zebrać cały poczet królów polskich i edukować dzieci, wnuki, bądź samemu się edukować. A więc wracając do tych monet, przede wszystkim ten P R L to jest cena złomu. I w takiej cenie możecie na Allegro spokojnie kupić kilo monet P R L u, dwa kilo, trzy i przeważnie to są monety przeszukane, więc tam nie traficie nic, co by miało jakąkolwiek wartość. I wracając do waszego pytania, czy ten zestaw, który tu coś jest wart, odpowiadam, że niestety, ale te roczniki, które tu są na filmie, są albo nic nie warte, albo ich ceny są znikome. Oczywiście ten rybak i ta dwójka to zdarzają się, że oczywiście ktoś chce więcej, ale w takich najtańszych rocznikach i w, najrzad-, i w takich zniszczonych stanach to możecie kupić za dwa trzy złote spokojnie taką monetę, więc to jest żadna cena. Wracając, wracając, reasumując yy, wasze zapytania, niestety, ja wiem, że te monetki niekiedy niektóre fajnie wyglądają, ale niestety ceny ich są śmieszne. Jedyne co, to szukać roczników, o których filmy już nakręciłem, które są rzadkie, w ładnych stanach, bądź inwestować od razu w monety w bardzo dobrym stanie. Wtedy kolekcja ma jakiś wygląd.
I tak jak powiedziałem, wszystkie rzadkie monety P R L u, o których nakręciłem film, będziecie mieli linki w opisie. Jak ktoś będzie zainteresowany, to sobie poszuka. Postaram się tam napisać na przykład Marceli Nowotko tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty trzeci i filmik i wszystkie te nominały, które są warte zachowania. Ja Wam dziękuję za dzisiejszy, za dzisiejszą uwagę. Trzymajcie się i a jeszcze może, jeżeli ktoś ma jakąś propozycję, o czym nagrać filmik, bo chciałby jakąś wycenę czegoś, no to na Instagrama wysyłać zdjęcia. Jak będę miał taką monetkę, nagram o tym filmik i będzie można podyskutować, jeżeli temat będzie ciekawy. A więc jeszcze raz dziękuję Wam za oglądanie, trzymajcie się i do następnego. Hej!